Mam tutaj licznik od Corsy, jeden, drugi, drugi tam gdzieś leży. No ale będę sobie wyciągał wsad, bo trzeba, trzeba pin wyciągnąć z tego radia, Carpass. Wylutowałem sobie stąd to kość, jak widzicie tutaj. Wlutowałem do takiej podstawki, no i tutaj jest programator. Idę do komputera i będę odczytywał to, żeby później rozkodować, jaki tu jest pin. Programator podłączony, mamy tutaj U P A U S B, klikamy sobie read. No i tutaj mamy zawartość E E PROMu odczytano. Trzeba teraz odnaleźć kod i rozkodować go. Dobra, tu mamy drugie zegary. Kość jest taka sama jak w tamtych zegarach, więc co? Szybko wylutowuję i wlutowuję tutaj i odczytam i może sobie porównamy te wsady, jak one wyglądają. Dobra, odczytane z sukcesem. Teraz sobie podstawimy dwa pliki i porównamy, jakie są różnice między nimi. Dobra, znalazłem, zacząłem sobie porównywać takie pliki i znalazłem plik, w którym wiem, jaki jest Carpass, a mianowicie wiem, że jest osiem, siedem, dziesięć i znalazłem w tym ciągu takie przy sobie liczby osiem, siedem, tylko tak jakby od tyłu czytane, dziesięć. I w tych swoich, w tym pierwszym liczniku też znalazłem ten sam ciąg. I tutaj jest dwadzieścia, dwadzieścia jeden, czyli jeśli to by było czytane tak jak w tamtym, no to by było zero, dwa, dwa, jeden. Nie wiem, czy to jest prawda, bo nie mam tego programu, co deszyfrowuje. <clears throat> I tutaj by było trzy, jeden, cztery, jeden. No i teraz sprawdzimy, czy te Carpassy bez tego programu deszyfrującego będą działać. No wydaje mi się, że to powinno działać, ale dam znać w komentarzu może.